Dzień dobry, moi kochani. Dawno się nie witałam, taka zestresowana. Słuchajcie, jadę do fryzjera i podjęłam decyzję o tym, że obcinam włosy. Tak, podjęłam taką decyzję, że obcinam włosy. W ogóle, co mi się przypomniało, słuchajcie. Przed Tajlandią, po tym jak miałam taką naprawdę tragedię z włosami i miałam spalone po blondzie i tu mi gdzieś coś wypadło, no w ogóle był dramat. To przed samym wylotem do Tajlandii byłam u fryzjera i nie nagrywałam tego ani nie wrzucałam na Instagrama nic totalnie. Mam zdjęcie z salonu, ale nie wrzuciłam go po prostu nigdzie. Byłam wtedy w salonie Gaba Hair e, u Stanisława. Koleżanka mi poleciła wtedy Stanisława, poszłam do niego i Stanisław powiedział, że moje włosy są w opłakanym stanie i on jedyne rozwiązanie, jakie widzi, to żeby je na bardzo krótko obciąć, ale to wtedy byłoby naprawdę bardzo krótko. Ja powiedziałam, że nie ma po prostu opcji, nie obetnę tak włosów, bo nie, <laughs> nie dam rady. I wtedy mm, pamiętam, że Stanisław właśnie mi powiedział, że ja nie mogę farbować włosów, muszę je zostawić tak, jak one są. Eee, użył tylko takiego szamponu koloryzującego, więc ja na początku w Tajlandii miałam takie bardzo ciemne włosy, potem stopniowo mi się to wypłukiwało. Eee, I właśnie powiedział mi, że muszę zejść po prostu z tego blondu do swojego koloru. Nic nie robić z włosami, nie farbować i tak dalej. I kurde, widzimy się po dwóch, trzech latach? Nie pamiętam, kiedy byliśmy w Tajlandii, czy to było dwa, chyba dwa lata temu. Ale kurczę, spotkamy się i dokładnie tak jest, bo mam teraz swoje naturalne włosy, na końcówkach jeszcze mam resztkę jakiejś farby i prześwitów blondu. I właśnie dlatego też podjęłam taką decyzję, że chcę obciąć, bo nie chcę już mieć tych prześwitów tej farby, chcę mieć już tylko swoje naturalne włosy. Siwe, bo siwe, ale tych, tej siwizny jeszcze nie jest aż tak strasznie dużo. Więc stwierdziłam, że dopóki to nie jest takie hardkorowo widoczne, to nie będę z tym nic robić. Dam tym włosom po prostu pożyć sobie takim naturalnym. Mi się mój naturalny kolor włosów bardzo podoba, więc nie mam tutaj, wiecie, żadnego problemu, żeby one były właśnie niefarbowane. To nie jest dla mnie jakiś super dzień na obcinanie włosów, bo jak mam być szczera, to czuję się dzisiaj średnio. W sensie, no, mam trochę spuchniętą buzię po zabiegach, tu mi gdzieś schodzi skóra. Wiecie, o co chodzi, jak się już robi takie radykalne zmiany, to fajnie jest, jak się dobrze <laughs> wygląda. A ja się absolutnie nie czuję tak dzisiaj. Mogłoby to wszystko wyglądać inaczej, ale no, takie jest życie. Słuchajcie, miałam bardzo ciężką noc. Naprawdę bardzo ciężką noc, ponieważ mój syn dzisiaj postanowił, że nie będzie spać od godziny drugiej. W związku z czym ja nie spałam razem z nim. Jadę obcinać włosy. No będę to przeżywać, dziewczyny, no bo jakby to jest dla mnie naprawdę sytuacja stresująca. Może ja sobie w korku tego różu dołożę. Dobra, dołożyłam sobie w korku y, trochę różu, ale to nie pomogło. No nic, idę po prostu ścinam i już. No dawno nie robiłam takiego drastycznego ścięcia, w sensie, no nie wiem, czy to będzie drastyczne, dla mnie będzie, bo te włosy moje naprawdę są już długie i no bardzo mi urosły. Miałam już ogólnie krótkie włosy, Natomiast nigdy nie miałam włosów ściętych na prosto, całych. I zawsze bardzo mi się marzyła taka fryzura, ale nigdy tego nie mogłam osiągnąć z uwagi na to, że non-stop zawsze miałam włosy pocieniowane, czy tam grzywkę i no właśnie gdzieś tam to ścięcie takie totalnie na prosto równałoby się z tym, że musiałabym włosy obciąć dosyć sporo. No i właśnie teraz będzie to moje sporo. Dobra, no robię to po prostu. Sama się przekonuję teraz jeszcze, że podjęłam właściwą decyzję. A, wiecie co mi się śniło? O nie! O nie, przypomniał mi się mój sen. Śniło mi się, że poszłam do fryzjera, ale do jakiejś kobiety fryzjerki i powiedziałam do niej, że właśnie chcę tak obciąć włosy i tak dalej. Ona powiedziała mi, nie obetnę ci tak włosów, bo ty będziesz bardzo źle wyglądać w takich włosach. E, nie obcinaj tych włosów. Będzie ci bardzo, bardzo źle, nie rób tego. Grubo, co? No nic. Tona suchego szamponu na głowie, bo chcę nagrać przed i po, a już nie zdążyłam umyć, zresztą stwierdziłam, że bez sensu myć włosy przed fryzjerem. Teraz, moi drodzy, mam pięć minut z maską i tniemy. Ale Stanisław powiedział, że to jest świetny pomysł, żeby zrobić taką fryzurę. Nie tak jak w moim śnie pani. <laughs> I że naprawdę to będzie super zmiana, także ufam mu i, i się nie mogę już doczekać. Fajnie. Coś totalnie innego.
It was all a big mistake, never meant to miss the date. I was caught up with my friends, I forgot that we had plans. So the roses on the floor and found the champagne by the door.
Słuchajcie, tak mi się podoba. Jestem w szoku. Jestem w szoku, że tak dobrze się czuję w tych włosach. Są mega krótkie. Są naprawdę krótkie, to jest bardzo, bardzo duża zmiana, ale naprawdę czuję się świetnie. Jezu, czy wy to widzicie? Ale czad. Kurde, nie spodziewałam się tego, że będę się tak dobrze czuć w takich włosach. Naprawdę. I teraz to już są moje, w stu procentach moje naturalne włosy. Została obcięta cała farba, która była na dole. Są tak zdrowe i tak piękne, że po prostu jestem w szoku. Nigdy nie miałam tak ładnych włosów. Nigdy po prostu. Ścięliśmy całkowicie na prosto. Najpierw trochę dłużej, bo bałam się od razu, więc poprosiłam, żebyśmy robili to stopniowo, dlatego trochę tam byłam. Bo po prostu bałam się, słuchajcie, zaryzykować i podjąć tej decyzji, żeby to było tak na raz, ale oczywiście finalnie skończyło się tak, że ścięliśmy wszystko na prosto. Zobaczcie. Jezu, ale się cieszę! Jaka zmiana w ogóle! Dawno nie miałam aż takiej zmiany. Naprawdę, to jest radykalna dla mnie zmiana. Bałam się bardzo, a teraz wiem, że niepotrzebnie. Szczególnie, że jestem przekonana, że te włosy mi w moment odrosną, a no po prostu przepięknie one wyglądają. Super się czuję w takiej fryzurze, naprawdę super. Dajcie znać, jak wam się podoba.
Czy zmiana na plus waszym zdaniem? Będę mogła sobie już te włosy teraz zapuszczać, nie są w końcu wycieniowane. Wracam do domu, wysłałam już Juriowi zdjęcia, ale zaraz zobaczymy jego reakcję. Mężu, jak oceniasz moją fryzurę?
Mocne dwa na dziesięć.
Nie no, podoba ci się?
Nie, no siedemnaście na dwadzieścia jeden. Nie no, żartuję, kochanie. Jest jedenaście na dziesięć po prostu. Jest petarda.
Kochani, szybka teleportacja, dlatego że jesteśmy teraz w elektrowni Powiśle. Idziemy do takiego mm, second handu. Tak, do second handu. Dawno nie było second handów. Ostatnio postanowiłam, że chcę do tego wrócić. Ostatnio też poprosiłam moją babcię, czy mogłaby pójść na strych i poszukać jakichś takich starych, dużych marynarek. No, jestem ciekawa, czy babcia coś znajdzie. Zaczniemy od takiego second handu nietypowego, dlatego że ostatnio zobaczyłam, że na Powiślu jest takie miejsce, które nazywa się Dunka. I właściwie to nie będę już więcej mówić, bo nagrywam rolkę z tego miejsca. Jedna rolka dziennie i chcę wam dostarczać wartościowe treści, a nie jakieś, wiecie. No czasami są takie mniej wartościowe, na przykład dzisiaj dodałam rolkę z moją metamorfozą. Chciałabym też jednak, żebyście mogły coś wyciągać z tego mojego Instagrama dla siebie. Także idę teraz zobaczyć, jak tam jest i nagrać. I, i, i no, mam nadzieję, że będzie fajnie. A moi drodzy, Dunka to jest taki second hand ze skandynawskimi markami, gdzie możecie znaleźć dużo rzeczy wełnianych, więc jest to taki, powiedzmy, ekskluzywny second hand. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda cenowo, no i w ogóle jak to wygląda w środku, czy są jakieś fajne rzeczy. Wiem, że właśnie jest dużo marek duńskich, szwedzkich i tak dalej, także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie to miejsce warte odwiedzenia. Hmm. A cia, cia, cia. Znalazłam też naprawdę fajne dżinsy z Zarki. Też nagram rolkę. Przypadkowo. A naprawdę są super. Pakuję pieluszkę, chusteczki.
Muszę cię zapiąć.
Ja nie mam kurtki, ale przeżyję.
To weź moją.
Ale spoko, chyba na razie nie będzie mi zimno. Bibox, chcesz pić, misiu? Moi drodzy, a jak wrócimy do domu, to muszę wam pokazać obowiązkowo i zrobić wam haul zakupów z Zary, zarówno dla Edzia, dla Jurija, jak i dla siebie. Wczoraj trochę zaszaleliśmy w Zarze. Naprawdę piękna nowa kolekcja, także jak wrócimy do domku, to koniecznie chcę wam pokazać. Mamy dzisiaj z Jurim takie same buty i nie umawialiśmy się. A moje buty to ogólnie są buty dla chłopca. Yy, męskie. Męskie, dziecięce, o, bo nie było takich damskich, strasznie mi się podobały. Moi kochani, materiał z tego miejsca możecie zobaczyć u mnie na Instagramie, ale generalnie za dużo nie było, dlatego że dostawy są tu w poniedziałki, więc trafiliśmy tak trochę pechowo. Akurat była wyprzedaż, ale Juri na tym skorzystał, dlatego że kupił sobie naprawdę fajny t-shirt, tak właściwie to dostałeś ode mnie. Myślę, że miejsce jest warte odwiedzenia. Pani powiedziała, że w poniedziałek będzie nowa dostawa. Ceny są, wiadomo, wysokie, jak na second hand.
Ale jak na przykład dzisiaj była ta promocja, minus pięćdziesiąt procent, to kupiliśmy Juriowi t-shirt Ganta, nówkę, naprawdę bardzo ładny. I słuchajcie, zapłaciliśmy za ten t-shirt czterdzieści złotych, więc uważam, że to jest naprawdę uczciwie. Myślę, że wrócę tutaj, bo czuję taki delikatny niedosyt, ale fajnie dla Was to nagrałam i może ktoś się zainspiruje i tutaj wpadnie. Myślę, że warto. Myślę, że można tutaj trafić naprawdę i upolować perełkę. Było dużo skór, faktycznie dużo takich rzeczy super jakości. Wiadomo, że w takich klasycznych second handach też można takie znaleźć i pewnie będą tańsze, ale powiem Wam tak, nie wiem jak jest teraz, ale ja jakiś czas temu obraziłam się na second handy, dlatego że po prostu co nie wchodziłam, to były beznadziejne rzeczy, jakieś takie totalnie zniszczone, sieciówkowe, no po prostu nic nie znajdowałam. Potem urodziłam Edzia, no i wiadomo, przestałam mieć tak dużo czasu. Jednak chodzenie po second handach wymaga czasu. A teraz stwierdziłam, że właśnie może chociaż kilka razy się wybiorę, zobaczę i może coś uda się upolować, bo trochę tęsknię z takimi, wiecie, po prostu perełkami. Moi drodzy, muszę mówić troszeczkę ciszej, dlatego że jest godzina dwudziesta trzecia, chłopaki obok w pokoju śpią, a mi ten dzień, po tym jak wróciliśmy do domu, a raczej wieczór, zleciał po prostu w trzy sekundy. Po tym jak położyłam Edzia spać, zajęłam się porządkami. Wiem, że nie widać, ale tu po prostu się suszą rzeczy, <laughs> bo nie chciałam ich wsadzać do suszarki. Poukładałam swoje ubrania, zrobiłam sobie porządki tu wszędzie. Poukładałam rzeczy Jurija, względnie poukładałam rzeczy Edzia, zrobiłam dwa prania, nastawiłam suszarkę, a teraz jeszcze zmontowałam film. Jutro intensywny dzień, ale cieszę się bardzo, bo naprawdę udało mi się bardzo dużo zrobić i ogarnęłam chatę. A tutaj, słuchajcie, są zakupy z Zary, które miałam wam pokazać, ale już nie dam rady, pokażę wam jutro rano. A teraz lecę się ogarnąć do spania i widzimy się jutro. Moi drodzy, dzień dobry. Kolejnego dnia. Jak widzicie, jesteśmy w... Nie wiem właściwie, czy to jest garderoba, Edzia pokój, mój pokój. Mam całą torbę z Zary, także połączę tego vloga z takim małym haulem zakupowym. Chcesz ze mną zrobić misiu haul? Edzia ogólnie teraz, słuchajcie, uważa, że dosłownie wszystko to, co stoi, to jest chodzik. I właśnie próbuje... Nie! Chodzić przy y, statywie. Tak? Dajesz rączkę? Spróbujesz za rączkę z mamą? Moje drogie, jeżeli szukacie jakościowych t-shirtów dla waszych facetów, to naprawdę bardzo wam polecam jeden model z Zary, który jest cyklicznie dostępny. Yuri ma naprawdę sporo tych t-shirtów, bo zawsze jak one się w Zarze pojawiają, to my kupujemy ich trochę więcej, bo są naprawdę dobrej jakości. To jest gruba, porządna bawełna. My dzisiaj mamy z Edwardem stylizację yy, ja i Edward na czarno. Edzio! Cała familia dzisiaj na czarno. Wracając, to są t-shirty męskie, Yuri nosi w rozmiarze X L. E, I te t-shirty są z naprawdę fajnej, jakościowej, grubej bawełny. Ja na przykład mam tak, że jeżeli wybieram t-shirty basicowe, czyli bez żadnych nadruków, to lubię, jak ten t-shirt ma troszeczkę wyższą gramaturę E, jak jest taki mięsisty i po prostu tą jakość widać na pierwszy rzut oka, że on jest troszeczkę grubszy, nie jest taką, wiecie, szmatą po prostu. E, w przypadku na przykład t-shirtów z nadrukami nie lubię, jak są takie grube, dlatego że po prostu już zbyt ciężko się czuję, bo jak na to wszystko dochodzi ten nadruk i tak dalej, to się robi tak grubo, a jednak to jest t-shirt, a nie bluza. Natomiast jeżeli chodzi o takie gładkie, to bardzo, bardzo lubię, jak są takie porządne i naprawdę te są porządne. Zobaczcie, one w ogóle mają wykończenie rękawa ze ściągaczem, takim jak od bluzy. Mm. Powiem Wam tak, to jest... Co to jest? No, no bawełna na bank, bo czuję, ale jakiś poliester tu na pewno jest. osiemdziesiąt pięć procent koton, piętnaście procent poliester. I naprawdę te t-shirty mamy już przerobione, bo Yuri je kupuje zawsze, jak one są w Zarze i one są super jakości. Tutaj macie numer referencyjny i ja Wam po prostu pokazuję, gdybym nie zdążyła Wam napisać w przypiętym komentarzu od razu, jak dodam film, bo mogę dzisiaj nie zdążyć. Więc jeżeli ktoś będzie chciał już sobie sprawdzić, to możecie sobie e, przypisać z stąd, a ja jak będę miała chwilę potem, to na pewno Wam to napiszę też w przypiętym komentarzu. Kolejny męski t-shirt, który też jest naprawdę fajny i to również jest Zara. E, nie mam pojęcia, ile tamte kosztują, chyba stówę. To jest już sto procent bawełna, więc on jest inny w dotyku. E, no nie jest taki bluzowy, tylko bardziej jest jak t-shirt. To jest t-shirt z efektem sprania i takiego delikatnego zniszczenia. Ja lubię bardzo Jurija w takich rzeczach, do Jurija w ogóle bardzo pasują takie rzeczy, do tego ciemne dżinsy i jest fajna stylowa. To też jest fajna jakość, bo te t-shirty również Yuri ma. W Zarze są takie t-shirty, które po prostu są cykliczne, one powracają. Mam nadzieję, że to widać. Jeżeli chodzi o Edwarda, no to zaszalałam i to hardkorowo. Boże, była tak piękna kolekcja w Zarze dziecięcych rzeczy. Nie zawsze tak jest. Czasami tam wchodzę i mi się nic nie podoba, a ostatnio tam weszłam i po prostu podobało mi się dosłownie wszystko. Były tak piękne pastelowe kolory. Kupiłam też w ogóle Edkowi na dziale dla dziewczynki kilka rzeczy, ale myślę, że to jest totalny unisex, więc luz. Te zakupy akurat mam zeskanowane w aplikacji. Nie, nie mam. Nie zeskanowałam tych zakupów w aplikacji, tak to miałabym te numery referencyjne od razu w aplikacji, byłoby mi łatwiej i szybciej przepisać. Leginsy, takie w kolorze takiej zgniłej limonki. Zresztą wszystkie odcienie żółtego. Czy to taki bardziej budyniowy, waniliowy, czy właśnie takie limoncello, wanilia. Te kolory naprawdę będą teraz królować w tym sezonie wiosennym. Zresztą w Moody również planujemy taki piękny odcień, taki bardzo podobny do tego, który miałyśmy kiedyś, lemon shake, taki waniliowy, taki no cudny naprawdę, cytrynowo-waniliowy. Ale dobra, wracając, yy, taka bluza. I to była bluza dla dziewczynki, ale stwierdziłam, że on będzie w niej po prostu pięknie wyglądać i do tego dobrałam takie leginsy jako komplet. Jeżeli chodzi o te rzeczy dla dzieci, to w Zarze nie jest tanio, ale też uważam, że nie jest jakoś ultra drogo. Ostatnio weszłam do tego sklepu Rzeka di Paris i tak zobaczyłam taki bomber. Mówię, Boże, jaki piękny bomber, wezmę mu. Cztery stówy.
No już kurde, wiecie, biorąc pod uwagę, że dziecko wyrasta, to czterysta wypłacić za bomber to uważam, że to jest lekka przesada. No wiadomo, że siedemdziesiąt pięć złotych za taką bluzę to też jest lekka przesada, ale nie mogłam się powstrzymać. Poza tym on teraz nosi rozmiar osiemdziesiąt sześć i będzie, myślę, jeszcze chwilę ten rozmiar nosić już. Ten moment takiego bardzo szybkiego wyrastania yy, mamy ze sobą. Był taki moment, słuchajcie, że on po prostu, ja nie wiem, mam wrażenie z miesiąca na miesiąc yy, nosił inny rozmiar, a teraz już to osiemdziesiąt sześć myślę, że chwila z nami zostanie, także taka bluza na pewno posłuży na dłużej niż dwa miesiące. Dobra, sama się przed sobą tłumaczę. Nie mogę się doczekać, aż któraś z moich przyjaciółek będzie w ciąży, bo ja wtedy po prostu zrobię takie piękne paczuszki rozmiarem, bo ja wszystko odkładam dla moich dziewczyn. Trochę oddaję też potrzebującym, ale mam tego na tyle dużo, bo też dużo dostaję, że mm, wystarcza mi i żeby dać trochę potrzebującym, i żeby odłożyć te takie najfajniejsze rzeczy dla moich przyjaciółek. Już się nie mogę doczekać, aż będę mogła się z nimi podzielić. Piękne. Brakowało nam takiej klasycznej bluzy rozpinanej na suwak, bo Edzio miał taką bluzę, ale już z niej wyrósł, więc po prostu wzięłam takiego szarego klasyka. T-shirty upolowałam przepiękne od początku. Numer jeden. Edziowi w ogóle bardzo ładnie jest w żółtym, w limonkowym, ślicznie wygląda. Taka bluzeczka czterdzieści pięć złotych. No i zobaczcie, mega cute to jest. On w ogóle ma takie spodenki w tym kolorze, więc będzie przeuroczo wyglądać. Tutaj taki klasyczek, ale fajnej jakości za trzydzieści pięć złotych i też Edzio ma spodenki w tym kolorze, więc będzie fajnie to wyglądać. Dwa long sleeve'y, jeden taki błękitny, drugi czerwony. Ostatnio ktoś mi napisał, że ciągle ubieram Edka w paski i faktycznie dużo mamy rzeczy w paski, bardzo go lubię w paskach. I bardzo go w ogóle lubię też w czerwonym i w błękitnym, więc idealnie się złożyło. Te bluzeczki były po trzydzieści dziewięć złotych i kupiłam sobie dwie pary super jeansów. Zresztą zaraz założę i przymierzę Wam te. Te jeansy, które miałam wczoraj, czyli na tym materiale od fryzjera, to również są jeansy z Zary. Kupiłam ogromnym przypadkiem dwie pary jeansów. W ogóle moje zakupy wyglądały tak, że Yuri poszedł na męski, ja byłam na dziecięcym. E, I wracałam już obładowana tymi rzeczami z dziecięcego. Yuri sobie tam wziął jakieś rzeczy na tym męskim i powiedziałam tak, dobra, chodź jeszcze przez damski. Dosłownie tak się, wiecie, szybko przejdę. No jak po Zarze da się szybko przejść, jak ona jest duża, jest tam mnóstwo rzeczy i tak dalej, więc no umówmy się, nie da się. No a nie chciałam już Edzia męczyć, bo już było dosyć późno, więc zrobiłam taki, wiecie, jak taka kobieta w szale zakupowym. Rozejrzałam się lewo, prawo i po prostu te dżinsy, te, które miałam wczoraj, tak sobie same wisiały smutne i dotknęłam ich i bardzo mi się spodobało to, że były bardzo miękkie. Ja lubię, jak dżinsy są miękkie. Wzięłam w ogóle je sobie w rozmiarze S, zazwyczaj w Zarze noszę X S, więc są też trochę luźniejsze i po prostu czuję się w nich jak w dresach. E, I słuchajcie, idąc do kasy z tymi dżinsami, Zauważyłam te i zrobiłam dokładnie to samo, dotknęłam. Mięciutkie, zobaczcie, widzicie? One są bardzo cienkie, to jest taki cieniutki jeans. Te już wzięłam sobie w rozmiarze X S. Tutaj macie widoczny numer referencyjny. Drugich jeansów teraz wam tak z bliska nie pokażę, dlatego że wczoraj Edzio mi je ubrudził spaghetti, które jadł. I od razu je, słuchajcie, wczoraj uprałam, jeszcze są mokre, suszą mi się, ale założę te i pokażę wam, jak fajnie wyglądają. No i tutaj wizualnie, no to wydaje mi się, że to są takie po prostu klasyki, natomiast mi się bardzo, ale to bardzo spodobał po prostu ten jeans, bo naprawdę czuję się w tych jeansach jak w dresach. Ja mam rozmiar X S i zobaczcie, one są takie... No, generalnie mogłyby być tutaj bardziej dopasowane, ale myślę, że też nie o to chodzi w takich jeansach, więc ja się w sumie cieszę, że ta X S jest na mnie luźna, bo naprawdę czuję się ultra komfortowo w nich. I to są, to są jeansy z wysokim stanem, te, które miałam wczoraj, są ze średnim stanem. Ja przez to, że jestem niska, często wybieram te ze średnim stanem, bo te ze średnim stanem są dla mnie takie dosłownie przed pępek albo do pępka. I zdecydowanie bardziej podoba mi się, jak wyglądają pośladki w jeansach właśnie z tym stanem średnim niż z takim ultra wysokim. Na mnie te wysokie stany z Zary są naprawdę wysokie. Ja już tutaj mam, słuchajcie, stanik i mi się zawsze wydaje, że delikatnie spłaszczę to po prostu pośladki, ale ogólnie spodnie są mega i są bardzo, bardzo, bardzo wygodne. Mają też naprawdę fajną długość. Tamte z wczoraj są na mnie trochę za długie, muszę sobie je obciąć. Natomiast te są dla mnie idealne. Ja mimo tego, że jestem niska, to proporcjonalnie mam dosyć długie nogi, więc na mnie bardzo rzadko, mimo swojego wzrostu, coś jest za długie, natomiast jestem tutaj krótka, więc właśnie mam problem czasami z tym, że te wysokie stany są dla mnie po prostu za wysokie, albo że wszystko mi tu zawsze odstaje i tak dalej. A mówię o tym nie bez powodu, dlatego że wiem, że często patrzycie na mnie i sugerujecie się mną po prostu w wyborze rozmiaru i zawsze właśnie wolę to podkreślić, bo ja mam metr sześćdziesiąt dwa, ale naprawdę na mnie mało które spodnie są na przykład z Zary za długie, zazwyczaj wszystkie są na mnie idealne. Pojedyncze przypadki są za długie, tak jak to właśnie te spodnie z wczoraj, a wiem, że wiele moich koleżanek, które są tego samego wzrostu co ja, mają właśnie taki problem, że mm, po prostu są te spodnie na nie za długie, więc to wszystko też jest zależne od po prostu proporcji i figury. Ja po prostu tutaj jestem krótka, mam krótki tułów, dlatego u mnie nigdy nie jest problem z długością spodni, ale właśnie częściej z tym, że te stany są, zobaczcie, no mega wysokie. Ja aż takich wysokich stanów nie lubię. Wolę, jak to jest troszeczkę tak. Ja już, moi drodzy, się będę z wami żegnać. Mam nadzieję, że haul wam się podobał. Postaram się wrócić jak najszybciej z numerami referencyjnymi. Mam nadzieję, że widać było na nagraniu. Jeśli chodzi o te dziecięce rzeczy, to słuchajcie, w Zarze na dziecięcym naprawdę nie ma takiego wyboru jak na damskim, więc bez problemu to jeszcze znajdziecie po prostu wchodząc w aplikację. E, Polecam wam w ogóle w Zarze filtrować po rozmiarach, dlatego że ja uważam, że Zara czasami te rzeczy dziewczynka, chłopiec po prostu beznadziejnie segreguje, bo ja uważam, że spokojnie na przykład ta bluza z cytrynką nadaje się też dla chłopca, a tam jest to po prostu jako damskie.
Dziewczęce, więc ja zawsze sobie filtruję w Zarze akurat po rozmiarach. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podoba mi się moja fryzura. No powiem wam, że przespałam się, obudziłam się rano i jest naprawdę fajnie. Całuję, mm, buziaczki. Miłego dnia.